Ja osobiście uważam, że jest wspaniałym tatą i dlatego, że jest takim też i kumplem, chociaż staramy się teraz ostatnio troszeczkę zluzować ten temat taki kumpelski, żeby sobie nie dać wejść na głowę. No to jest cały czas, to jest challenge, to jest cały czas nauka, rozwój, nasza życiowa rola, ale warto zobaczyć dokument, żeby zobaczyć Wojtka, jaką ma niesamowitą więź z Liamem, z Noelką. No tak, no. Wojtek jest niesamowicie wrażliwym, uczuciowym tatą i walczy, żeby być konsekwentnym i postępować według tych takich zasad książkowych, poradnikowych, ale jest to trudne, jak się tak kocha swoje dzieci i chce się im dać cały świat na dłoni, co nie zawsze równa się dobrze. Tak, to nie zawsze są dobre wybory, ale walczymy i się nawzajem wspieramy i przeprowadzamy te rozmowy na zasadzie, dobra, słuchaj, wprowadzamy nowe zasady, musimy się razem tego trzymać i jakby dojrzewamy, uczymy się bycia rodzicem każdego dnia, bo to jest najcięższa rola naszego życia, uważam, dlatego że dziecko się zmienia, z każdym rokiem jest na innym etapie emocjonalnym i poznaje się siebie samego też z innej strony, jak sobie radzić z różnymi sytuacjami, o czym mogą się przekonać wszyscy rodzice i jakby to nie jest nic nadzwyczajnego, no jakby taka rola rodzica.